Dzień dobry, przeczytam za chwilę tekst utworu Kasiu Katarzyno, piosenka zespołu Milano, tak jest, proszę Państwa, disco polo. I przyjrzymy się rymom, które w tej piosence występują. Jedziemy. Dobra. Siedzę i czytam, czytam list, list od dziewczyny swej. W głowie znów krąży jedna myśl, zmień proszę chwilę tę. Patrzę na białą kartkę tą, łzy znowu w oczach mam. Piszesz, że jest, piszesz, że już nie jesteś mą, a wstrętny jest ten świat. Kasiu Katarzyno, kocham cię, chciałbym z tobą jeszcze spotkać się, bo nie wierzę tym kilku słowom złym. Kasiu Katarzyno, przecież wiesz, żyć beze mnie ty nie możesz też, więc umówmy się i spotkajmy gdzieś. Oczy swe, oczy zwracam znów na twój ostatni list. Czy to jest jawa, czy też sen, czy tak już musi być? Pokochasz inną, piszesz mi, to przecież łatwa rzecz. Nie chcę ja drugiej, po co mi? Nie chcę nikogo mieć. I jest teraz refren. Dobra, słuchajcie, ja to tak będę trzymał. Nie, nie da rady. Myślałem, że takie fajne miejsce tu jest, a jednak nie. Poczekajcie. Bo chcę pokazać wam tekst i pokazać te rymy, bo sobie pewne rzeczy zaznaczyłem. Dobra. Tu mamy ten tekst. Zaznaczyłem rymy, tak więc widzimy taką zależność. Zwrotki. Rymy są typu A B A B, A B A B, a w refrenie rymy są A A, B B, A A, B B i tak dalej. No i w, w zwrotce znowu jest. A, w tej drugiej zwrotce jest trochę co in, inna sytuacja, bo w pierwszy, pierwszy z trzecim wersem się nie rymują. Mamy, zobaczcie, znów, znów sen, tak? Te dwa wyrazy się nie rymują. Czyli jest jakby coś takiego A, B, C, B, tak? Czyli ten, ja to tak nazywam, że ten jest jakby A, ten jakby C, to się nie rymuje. Ale to nie przeszkadza, bo ważne jest, że się te parzyste <laughs> wersy rymują. To się wyłapuje. I dalej mamy A, B, A, B, tak? Jedziemy teraz. Wszystkie, wszystkie rymy przeczytam. List, myśl, swej, te, tą, mą, mam, świat. Mam świat. To jest, proszę Państwa, rym. To jest też rym. Cię, się, złym, tym złym, wiesz też, się gdzieś. I tu mamy list być, mimi. Fajny rym, prawda? Mimi.
Rzecz mieć. Widzimy, rymy są zasadniczo wszystkie, wszystkie męskie. Ja w skrócie tu chodzi o to, że to są, rymują się ze sobą wyrazy jednosylabowe. Wszystkie są męskie. To jest w poezji rzecz rzadka. Rzadka. Tak piszą przynajmniej w Wikipedii, że nominują w poezji polskiej rymy żeńskie. Tutaj mamy wszystkie rymy męskie. Jest to rzecz no, wyjątkowa, powiedzmy. Rymy są, <laughs> można by to nazwać, ubogie. Ubogie. Czyli niewiele jest tych cząstek rymujących się. Na przykład zobaczmy, tą, mą, czyli tylko on, on, tak? Mam świat, to tylko, tylko A A, tak? Tylko to, to świadczy o tym, że to jest rym, prawda? Że, że mamy, że, że te, pasują te z, samogłoski. Cię, się, tym, złym, im, im. No tutaj to już jest dużo bogatszy rym, prawda? Dużo <laughs> bogatszy rym, jak na ten, jak, jak na rym męski i w ogóle jak na ten tekst. Wiesz też, też mamy tylko e, e się rymuje, tak? Się gdzieś, tu jest e, eś. To w ogóle jest... Tak więc powiem tak, list być, i, y. No i z y się <laughs> zasadniczo rymuje, tak? No to tak, tak, taka specyfika jest, że i z y się rymuje, chociaż końcówki tych słów są inne. List być, mamy rzeczownik, czasownik. Nie jest to takie bardzo proste, prawda? Rzecz mieć, też mamy rzeczownik, czasownik. Mi, mi. Ciekawa rzecz, czyli powtórzenie tego samego słowa, tego samego wyrazu, tak zwany rym homonimiczny. Homonimiczny, czyli powtórzenie jakby tego samego słowa no, w dwóch wersach tam. Tak więc powiem, że te rymy, mimo że są męskie i są ubogie, jednak nie są takie coś, powiem, co ja powiem, coś w tym po prostu jest, no nie? Że, że powiedzmy mamy mą, tą, też ta, taki bardzo prymitywny, częstochowski rym, prawda? Ale mam świat, list, myśl, tak? Cię się tym złym, prost, proste rymy, prawda? Ale wiesz też, się gdzieś, to już jest, no nie powiem, że, nie powiem, że to jest wyższa szkoła poezji, ale to już jest takie, no, takie troszkę już bardziej zaawansowane podejście do, do, do rymowania. A, a ten, ten numer, że tutaj się nie rymuje, prawda? Nie wiem, jakie były intencje autora. Czyli nie mógł znaleźć rymu. No nie sądzę, raczej by znalazł, gdyby chciał, no nie?
Ale to, to, to jakby wybija, wybija uważnego, <laughs> uważnego tam słuchacza, czy też czytelnika tekstu. Nie wiem, czy ktoś czyta teksty disco polo. Na przykład są w portalu tekstowo, w innych portalach są te teksty, więc ktoś może czyta. Bo ktoś wpisuje, tak? No, ktoś może potrzebować tego tekstu, żeby zaśpiewać. No, może wtedy się czyta te teksty. Dobra. Rzecz mieć. No i, to, i, te, i, te, i tutaj mamy coś takiego, prawda, że tego rymu brakuje, a tutaj mamy tak, tak, takie, prawda, tak jakby pójście na łatwiznę, że mi, mi. No ale to właśnie, ale to tylko raz jest zastosowane i, i, i ten brak rymu też jest raz, raz zastosowany i to powiem, że doceniam autora tego, tego tekstu, no nie? Jest to ogólnie prosty tekst i taki tekst musi być, no nie? Disco polo. No może niektóre są teraz bardziej skomplikowane, chociaż nie śledzę tego nurtu tak bardzo. A to jest, jest piosenka z dawnych czasów, jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, kiedy grało prawdziwe Milano, true Milano, powiedziałbym, prawdziwe Milano. Teraz to, to Milano, które jest, to nie jest prawdziwe Milano. Nie uznaję tego. Ja, ja, ja osobiście nie uznaję tego Milano, chociaż śpiewają te stare piosenki, ja nie uznaję tego nowego Milano. Tylko, tylko Bogdan Borowski, prawda? To jest prawdziwe Milano. Tak, tak, proszę Państwa. Tak jak Batuszka prawdziwa jest z tym gitarzystą, tak Milano prawdziwe powinno być, a nie ma, to tam jakieś tam nazwy, tam prawo, nie prawo, tam wiecie Państwo, prawo mam gdzie. To ja już chyba mówiłem w którymś tym utworze, yy, odcinku. Dobra. Yy, oczywiście szanuję prawo i przestrzegam, no to chciałem powiedzieć. No, dobra. Eee... Jeśli chodzi o inne środki stylistyczne, no to ja jakichś tam metafor tutaj nie zauważyłem. No chyba, że za metaforę uznać yy, można zdanie w grąż, że krąży myśl w głowie, no nie? No bo rzeczywiście, bo czy myśl krąży w głowie, no nie? Ja jednak tego bym nie uznał za, za metaforę jakąś nowatorską, bo to jest po prostu zwrot potoczny już, prawda? Jest kilka epitetów. No zobaczmy, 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 jakie tutaj są epitety. Biała kartka. Patrzę na białą kartkę, tak. Biała kartka to jest epitet. Jaka kartka biała? No epitet, czyli tam mówiąc inaczej przydawka. Określenie rzeczownika, tak? Najczęściej przymiotnikowe. Dobra, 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 że nie jesteśmy. Wstrętny świat, wstrętny świat, to też jest epitet. Da, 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 Kasiu Katarzyno, żyć nie możesz i tak dalej. Też ty, on nie może żyć bez niej i ona też bez niej.
bez niego, no nie? A jednak, dobra, yy, mamy jeszcze oczy, swe oczy, no nie wiem, czy to jest, <laughs> słuchajcie, czy to jest epitet, swe oczy. Tak samo dziewczyny swej, czy to jest epitet, czy to określenie swej, dziewczyny swej. Czy to jest epitet? To proszę odpowiedzieć. Yy, dobra, dobra, łatwa rzecz, łatwa rzecz. Jaka rzecz? Łatwa. No to jest <laughs> epitet. No nie? No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o środki stylistyczne w tym, w tym utworze. No i jeśli chodzi o sam, <clears throat> sam przekaz, no to no, chłopak dostał list od dziewczyny, że ona już nie jest jego dziewczyną, a świat jest zły, tak, wstrętny. A on ją kocha i mówi, że przecież wiesz, żyć beze mnie nie możesz. I ona według niego, jego chyba też, więc i chce się z nią umówić, no nie? No i znowu patrzę na ten list, czy tak już musi być, że ona mu proponuje, by sobie inną znalazł, a on mówi, że nie chce innej, chce tylko ciebie, no nie? Po co mi inna, no nie? No. Tyle, proszę Państwa, jeszcze pokażę Wam ten amfiteatr. Ja bym tam mógł wejść sobie tam z tego, ze sceny, ale jaka, jaki, jaki to sens, jak się człowiek nie pokazuje, to jaki sens wychodzić na scenę, prawda? <laughs> Lepiej scenę pokazać. No ale kiedyś się pokażę, tak już obiecałem, to się kiedyś pokażę. Nawet nie będę mówił kiedy, po prostu się pokażę, no nie? A po co? No nie, przecież nie można się kryć całe życie, prawda? Przed kim się będę, przed widzami swoimi się będę krył, no bez przesady. No i zapytam, jak wam się podobają te odcinki z tymi piosenkami. Różne. Słuchajcie, to jest w ogóle szukam nowej, zastanawiam się nad nową nazwą dla kanału, taką, żeby już na dłużej została. Bo ta nazwa, która obecnie jest, to taka sztywna jest, taka może nawet ktoś może sobie myśleć, że jakaś tam naukowa, bardzo poważna i, i się potem może rozwieść, tak, kiedy wejdzie na ten kanał, a reszta osób może po prostu w ogóle na niego nie wchodzić ze względu na nazwę, więc chciałbym, żeby ta nazwa coś wskazywała, że jest to coś poetyckiego, ale żeby to nie było tak, że to jest takie bardzo sztywne, poetycki coś tam. Tak, taka nazwa, poetycki coś tam, poetycki, nie wiem, dach, poetyckie drzewo, poetyckie niebo, nie, to słabe. Poetycki Poetycki bruk, o. Bruk poezji, na bruku poezji, o. Poetycka lampa. Nie, to, bo to się kojarzy z lampą tego Dunina, to ja nie chcę się z Duninem kojarzyć, chociaż coś tam kilka lamp mam i może coś tam poczytam z tych lamp. E, poetyckie światło. O, dobre, dobre. <laughs> Nie tak bardzo. Jednak. Poetyckie disco. O nie, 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 nie. Tak, to, tak, tak tego nie chcemy. Chociaż disco polo będzie tutaj na kanale. Jest dużo fajnych tekstów disco polowych i innych yy, tych, no nie. Może kanał dzięki temu zyska. Ja sobie znajdę jakiś y, utwór, co ma sto milionów wyświetleń. No to jest pomysł dobry, tak? No ten pomysł to już od dawna mam, ale nie chciałem od tego zaczynać. Yy, jakieś utwory najpopularniejsze w Polsce, disco polo, tam takich yy, twórców jak Dawid Podsiadło i na przykład i innych, no nie. I sobie trochę te, te teksty przeczytać, poanalizować, coś tam w nich zauważyć, prawda, coś w nich zauważyć. No i tyle. Proszę, piszcie, jak wam się podoba ten odcinek, jakie sobie, o może sobie życzycie jakąś, tak, może spełnię jakieś życzenie jednej osoby, to na pewno spełni, jakby się odezwała, tak. Moja komentatorka, jakby miała jakieś życzenie, to spełnię, prawda? <laughs> Co przeczytać. Tak, i ten, i... No bo jak już później będę bardzo znanym youtuberem, pięćset tysięcy wyświetleń odcinka, no to słuchajcie, wtedy nie będzie takie, takiej możliwości po prostu nawet. Wtedy nie będę nawet czytał wszystkich komentarzy, a w tej chwili czytam wszystkie komentarze. Zobaczcie Państwo, macie kontakt z youtuberem, no nie? No co prawda nieprofesjonalnym, no ale jednak. <laughs> Dobra, słuchajcie, robi się późno, robi się późno, ja jeszcze mam pojechać tu i tam, a ponieważ jeżdżę w tej chwili te krótkie dystanse rowerem, to wolę to załatwić. No i tak, i tak nie wrócę za widna, to na pewno nie wrócę za widna. Dobra, no mam, mam jakieś nagrane odcinki, czekają w poczekalni, coś tam chciałbym zrobić, bo dźwięk, kiepsko mi się nagrywa dźwięk. Mam takie urządzenie, które powinno dźwięk dobrze nagrywać, ale nagrywa średnio. No właśnie, a trochę kosztowało, no więc, więc nie wiem, czy ja źle do niego mówię, czy ja źle yy, tam za daleko jestem, czy, czy coś. Jakieś tam są programiki, czy inne technologie do poprawiania dźwięku i ja to... Tylko trzeba przy tym usiąść, a wiecie Państwo, ja wolę sobie pojeździć niż usiąść. I wolę sobie też poleżeć <laughs> niż usiąść do czegoś. No, tak to już jest, no.
Było trochę zabawne w ogóle, jak ja mówię, nie wiem do kogo ja mówię i ktoś słucha i nie wie kto mówi. To jest dwudziesty pierwszy wiek. dwudziesty pierwszy wiek. W ogóle chciałem do tego Black Sabbath, no nie, bo słuchajcie, disco polo, że ja się znam na disco polo. No znam się na disco polo, oczywiście się znam na disco polo, żyję w tym kraju, znam się na disco polo, mogę tego słuchać, tak. Ale jak powiedzmy jadę rowerem i sobie włączam coś, czy samochodem, no nie. Lubię sobie czasami włączyć jedną piosenkę, no nie. I ona leci godzinami. Na przykład ostatnio to jest Black Sabbath. Black Sabbath, Lonely is the World. To jest super kawałek i chciałem go jakoś przetłumaczyć, ale jak ja to tłumaczę na polskim, to ta wspaniała angielska poezja jest tak, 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 tak to brzmi jakoś po polsku, tak, no traci ten tekst, no nie? Ja, ja nie umiem tak to przetłumaczyć, żeby, żeby to było fajne, ale mimo tego postaram się trochę tego Black Sabbathu, prawda, potłumaczyć, bo mnie się podoba ostatnio ten zespół i też właśnie pod względem tekstowym, no nie, poetyckim. Nie to tam, że oni mi mówią, jak świat wygląda, czy, czy coś takiego, bo ja nie szukam, żeby mi poezja mówiła, jak świat wygląda, to już taka poezja była w starożytności, prawda? Która nam tłumaczyła, jak świat wygląda, jak trzeba żyć, no nie. No, Black Sabbath to jest, nie jest zespół, który mówi, jak żyć, no nie, tak. A może trochę mówi, kurde, nie wiem, ale to raczej pankowcy mówili tam, że ty jesteś taki, a ja jestem taki, no nie, ty taki, taki, owaki. A metal to jednak jest poezja, proszę Państwa. Chociaż, widzicie Państwo, generalizuję, tak? Zaczęło się od disco polo, kończy się na metalu i na generalizacjach, ale zakończę może mądrze, to do każdego tekstu podchodzę indywidualnie i już. I w ten sposób kończę nagranie, które ma tytuł taki, jaki ma i nie, nie stanowi żadnego cyklu. W szczególności nie jest to dzienna dawka poezji. Dobranoc, do widzenia.